Ja przez kilka lat pracowałem w technikum handlowym jako nauczyciel rachunkowości i tam mieliśmy taki zwyczaj, że jak wchodziliśmy do pokoju nauczycielskiego, to była taka tablica i na tej tablicy pani wicedyrektor wywieszała kartkę A4 i to była najważniejsza kartka tego dnia, bo tam były zastępstwa. Ja nazywam się Michał Włodarczyk i jestem na zastępstwie dzisiaj. <laughs> Także Michał Włodarczyk, Wyższa Szkoła Teologiczno-Społeczna, a temat bez zmian. Zmienia się tylko osoba referująca ten problem. Myślę, że wyjaśniłem zastępstwo. Przedstawienie problematyki jedności chrześcijan zgodnie z propozycją tematu, czyli problematyki ewangelikalizmu na tle zagadnienia jedności Kościoła. Jeżeli ma starczyć 20 minut, to trzeba zawęzić perspektywę, więc też chciałbym wyjaśnić tego, że świadomy jestem różnych perspektyw, z jakich można do tego podejść. Jeżeli nie będę ich poruszał, czy nie będę z nich korzystał, to nie z ignorancji, ale z wyboru, żeby zmieścić się w tym czasie. Można by było spojrzeć na to zagadnienie z perspektywy historycznej i opowiedzieć o tym, co się działo na przestrzeni, nie wiem, ostatnich 100 lat, co się dzieje ostatnio i przedstawić to zagadnienie. Z perspektywy teologicznej, czym jest ten nowotestamentowy, no bo dla nas ewangelikalnych to perspektywa teologiczna będzie przede wszystkim perspektywą biblijną, czym jest jedność Kościoła na kartach Nowego Testamentu i jak dzisiaj ją rozumiemy, ale tutaj tą perspektywę też myślę, że z całą pokorą wobec Państwa pominę, bo w to ewangelikalni wierzymy bardzo głęboko, że każda teologia służy poszerzaniu granic Królestwa Bożego na ziemi, więc wpadłoby się łatwo w kaznodziejski ton. Myślałem o perspektywie praktyczno takiej może sprawozdawczo-inwentaryzacyjnej, czyli musiałbym przedstawić to, co się dzieje tak naprawdę dzisiaj. Wtedy by należało wspomnieć o Polskiej Radzie Ekumenicznej, w której ewangelikalni są reprezentowani tylko przez jeden z kościołów, czy Alians Ewangeliczny, w którym jest 14 kościołów przynajmniej wylistowanych w dokumentach Aliansu, tak jak one są dostępne. I w tej liczbie 14 są tak całe denominacje, jak i pojedyncze zbory, więc tą perspektywę też pominę. Dlatego, że chciałbym dla naszych rozważań wyznaczyć jakieś ramy obiektywne, żebyśmy przez chwilę spojrzeli na nasze środowisko i przestali o nim myśleć jako naszym środowisku, ale o środowisku w miarę obiektywną metodologię dostarcza nam socjologia i postaram się zaproponować taką socjologiczną perspektywę dla pewnej zbiorowości, jaką są ewangelikalni chrześcijanie w Polsce. Ufam, że ona będzie najbardziej neutralna. Po pierwsze, jako ewangelikalni nie jesteśmy jakąś społecznością homogeniczną, jednorodną wewnętrznie, ale jesteśmy szalenie zróżnicowani.
Co w ogóle podaje wątpliwość zasadność przyjęcia takiej perspektywy. Jedni z drugich nie uważamy za ewangelikalnych i to się w naszych środowiskach zdarza. I teraz jeżeli dla perspektywy socjologicznej uprawnione są wywiady, jako pogłębiony wywiad indywidualny jest takim narzędziem, z którego często korzystamy, to teraz można by było i każdy z nas w głowie potrafiłby przypomnieć sobie 1000 różnych wypowiedzi, które to definiują. I to są dwie perspektywy. Z jednej strony możemy dać obiektywne kryterium, czym jest ewangelikalizm, i który lubimy też określać takim mianem biblijne chrześcijaństwo w swoim gronie. I te obiektywne kryteria w miarę by się trzymały, natomiast to jest to pytanie, kim są górale, prawda? I to, że jedni górale drugich mieszkańców jakichś troszkę niższych terenów już nie uważają za górali, to nie znaczy, że to nie są górale, nie? Tylko potrzebne nam są obiektywne kryteria. I my ewangelikalni również, na starcie chcę to powiedzieć, myślimy o sobie w bardzo wykluczający sposób, czyli jedni ewangelikalni innych już nie uważają za biblijnych chrześcijan. Więc ten ewangelikalizm nasz ma charakter taki wykluczający. Uzasadniam póki co to podejście, które chcę zaprezentować. Kluczem do tego, co chcę powiedzieć, jest istnienie pewnych więzi społecznych w środowisku. Żeby mówić o jedności, trzeba powiedzieć, że w danej grupie społecznej istnieją więzi. I pierwszym podstawowym rodzajem więzi, jakie się wyróżnia, jest obiektywna więź społeczna, czyli ta, która istnieje obiektywnie i wiąże daną grupę w całość. Nie wiem, w mojej rodzinie na przykład, jeżeli mam kuzynów, którzy pochodzą od tego samego pradziadka, dziadka, mają to samo nazwisko lub jeżeli jestem z nimi spokrewniony po kądzieli, mają już inne, ale obiektywnie jesteśmy spokrewnieni ze względu na tych wspólnych przodków, istnieje. Natomiast to, że istnieje między nami obiektywna więź społeczna, wcale nie musi oznaczać, że istnieje subiektywna więź społeczna. I ta subiektywna więź społeczna jest właśnie dla mnie kluczem do wszystkiego, co będę chciał powiedzieć. Subiektywna więź społeczna wyraża się poprzez myślenie w kategoriach my. Czyli subiektywna więź społeczna to jest to, co pojawia się w określonym gronie, gdy zaczynamy o sobie myśleć my, oni, ci, tamci, my tutaj, oni tam. I teraz pierwsza chyba taka jaka teza, jaką chciałbym powiedzieć, to to, że ta subiektywna więź społeczna w kręgach ewangelikalnych chrześcijan jest bardzo kulawa. My nie mamy świadomości myślenia o sobie w kategoriach my, ewangelikalni chrześcijanie. Jeszcze sobie myślę, że my tutaj w tej auli w jakiejś mierze dość często się definiujemy w ten sposób. Natomiast gdyby badać całą zbiorowość, jaką są ewangelikalni chrześcijanie, to kiedy mówimy my chrześcijanie, nawet pomyślałem o tym, gdyby móc zrobić takie bardzo szybkie badanie i wśród członków kościołów ewangelikalnych rozdać ankietę z krótkim nagraniem, w czasie którego pastor mówi my chrześcijanie, a potem, żeby ankietowani odpowiedzieli, no bo ankieta to ulubione narzędzie badawcze socjologów, odpowiedzieli na pytanie, kogo miał na myśli mówca, mówiąc my chrześcijanie.
Prawda? Czy miał na myśli, jeżeli to będzie mówca, załóżmy baptystyczny, nas baptystów, czy również baptystów zielonoświątkowców chrystusowych, czy ma na myśli również proboszcza parafii ewangelicko-metodystycznej, który jest za miedzą, czy mówiąc my chrześcijanie, również miał na myśli księdza proboszcza, który jest tuż obok, nie? I chyba w głowach sobie udzielamy odpowiedzi, że ona wcale nie jest tak oczywista i w tej kategorii my chrześcijanie raczej traktujemy ją bardziej jako wykluczającą określone grupy religijne czy konfesyjne, niż jako kategorię bardzo szeroką i pojemną. Więc raczej określamy się w opozycji do my, biblijni chrześcijanie, jeżeli używamy takiego określenia, które wyraża naszą subiektywną więź społeczną, to chcemy podkreślić, że istnieją gdzieś chrześcijanie, którzy są niebiblijni. Więc tyle o tej naszej więzi, która jest dość, dość kulawa. Więź społeczna, subiektywna i obiektywna może łączyć różne zawody i podam tą analogię, żebyśmy sobie ją tylko przetransponowali na nasze środowisko. Dwie grupy zawodowe. Jedną łączy bardzo silna i obiektywna, i subiektywna więź zawodowa, czyli nauczyciele. I teraz pani, która uczy historii w Żninie, odczuwa pewną solidarność zawodową z osobą, która, nie wiem, w Bieszczadach jest nauczycielem muzyki. Łączy je karta nauczyciela i tak dalej, więc automatycznie ta subiektywna więź społeczna, która też wyraża się w więzi moralnej, czyli wzajemnej lojalności, zobowiązaniach, lojalności, zaufaniu i solidarności, ona jest bardzo silna, mimo że się nigdy nie spotkały, ale należą do tej samej grupy. Natomiast inna grupa zawodowa, nie wiem, urzędnicy administracji centralnej, powiatowy inspektor weterynarii, nie wiem, w Małkini, nie czuje solidarności zawodowej z inspektorem skarbowym w Szczecinie, prawda? Mimo że też łączy ich ustawa, nie karta nauczyciela, ale ustawa o służbie cywilnej, mimo że też są, można powiedzieć, w podobny sposób, no, zawodowo dokładnie analogicznie, tak samo jak dla grupy nauczycieli, natomiast w tej grupie społecznej jest obiektywna więź społeczna, nie ma subiektywnej więzi społecznej. I teraz pytanie, które sobie zacząłem zadawać, przygotowując się do tego wystąpienia, czy nas, ewangelikalnych chrześcijan, łączy subiektywna więź społeczna? Obiektywna łączy. Te cztery wyznaczniki ewangelikalizmu, które odmieniamy przez wszystkie przypadki we wszystkich encyklopedycznych opracowaniach, one nas rzeczywiście łączą, jesteśmy chrystocentryczni, głosimy konieczność nowonarodzenia, mówimy sola scriptura i w naszych kościołach jest aktywizm. Natomiast rzeczywiście tej subiektywnej więzi społecznej nam brakuje, czyli raczej to, co odczuwamy jedni do drugich. Nie wiem, ja zielonoświątkowiec z Bydgoszczy wobec ewangelicznego chrześcijanina z Bytomia bardziej przypomina to, co czują wobec siebie powiatowy inspektor weterynarii w Małkini wobec urzędnika skarbowego w Szczecinie. Czyli jest więź obiektywna, nie ma więzi subiektywnej. Niestety. Za więzią subiektywną teoretycznie powinna iść więź moralna i chcę tylko wskazać na przestrzenie, w których dystrofię tych więzi społecznych możemy zaobserwować. Więc jeszcze tak usprawiedliwię, to pozwala nam zobaczyć obiektywnie ten problem, jaki istnieje, kiedy mówimy o jedności, bo możemy teraz się silić na piękne deklaracje i przywoływać wydarzenia, które się dzieją, ale tak naprawdę jedność to jest to miejsce w grupie społecznej, jak się definiujemy, czy myślimy o sobie my w opozycji do oni i teraz się okazuje, że bardzo często w naszym ewangelikalnym myśleniu ci oni, nie my, ale ci oni to również są inni ewangelikalni chrześcijanie. Nie chcę nawet tych moich rozważań o jedności wyprowadzić poza krąg ewangelikalnego chrześcijaństwa, dlatego że też widziałem w programie, będzie to czynione w wystąpieniu pana profesora Zielińskiego w tej jeszcze części. Więź moralna zakłada zaufanie, lojalność oraz solidarność i może przyjmować całą masę odcieni między partykularyzmem a uniwersalizmem. My raczej ewangelikalni chrześcijanie, albo ewangelikalni chrześcijanie, gdybyśmy mieli utrzymać taką perspektywę i patrzeć na to środowisko z Bogu, raczej podkreślają swój partykularyzm i postrzegają to jako formę poszukiwania własnej tożsamości, poszukiwanie istotnych wyróżników, choć teoretycznie można by było sobie wyobrazić, że wspólnie odkrywamy, nie wiem, dziedzictwo hiszpańskich mistyków, to jednak czujemy, ja mówię dziedzictwo chrześcijaństwa, to jednak czujemy, że zbytnie jego popularyzowanie, nie wiem, twórczości Jana od Krzyża czy Teresy z Avila, co dla mnie jest niezrozumiałe zupełnie, raczej w naszych kręgach spotka się z sankcją społeczną, zwykłą, jaką włączamy w postaci ostracyzmu i odrzucenia. I to znowu zawęża nasze myślenie. My, chrześcijanie, nawet pewne typy duchowości, zawężamy te, z których korzystamy, z których nie korzystamy. Schodząc w tym rozważaniu kawałek niżej, również swoją tożsamość formujemy przez negację. I teraz gdybym miał zastanowić się nad przyczyną takiego stanu rzeczy, długo się zastanawiałem nad przyjęciem tej perspektywy i tym wystąpieniem, to myślę, że najważniejszą przyczyną jest pewien kontrkulturowy charakter naszego środowiska, który się pogłębia coraz bardziej. I teraz co mam na myśli, mówiąc kontrkulturowy? Jeżeli trzon pewnych wartości obecnych w danym społeczeństwie, wokół których panuje konsensus i wszyscy je szanują, nazwiemy kulturą, to gdzieś zawsze w każdej grupie istnieją inne zbiorowości, i tak w społeczeństwie polskim też, które pielęgnują alternatywne sposoby funkcjonowania, alternatywne wzorce kulturowe, alternatywne wartości. I to je nazywamy subkulturowymi zachowaniami czy grupami. Czyli na przykład młodzi ludzie, w naszej kulturze należy się przywitać, mówimy sobie nawzajem dzień dobry i przez uścisk dłoni się witamy. Subkulturowe zachowanie nie zaneguje potrzeby witania się, ale wypielęgnuje alternatywne wzorce. Czyli na przykład, nie wiem, młodzi ludzie się witają żółwikiem, jakieś wypracowują rytuały, które nie negują witania się, natomiast pielęgnują rytuały, które są alternatywne wobec obowiązujących. Natomiast grupy kontrkulturowe, określane w literaturze jako grupy nihilistyczne, dla których tradycje i świętości narodowe są przedmiotem szyderstwa, potępienia lub odrzucenia, one będą uderzały w samą zasadę przywitania się. I teraz patrząc na nasze ewangelikalne środowisko, bardzo często nie pielęgnujemy alternatywnych wzorców kulturowych, tylko definiujemy się poprzez negację tego, co istnieje wokół. I teraz bardzo bolesne lustro. Dla mnie to jest bolesne, bo to jest środowisko, które kocham, w którym przeżywam najważniejsze rzeczy, ale przepraszam za ten brak dyscypliny w utrzymaniu perspektywy badacza z zewnątrz. Bardzo często przeglądamy się jako środowisko w lustrze, przedstawiając się, jestem, nie wiem, baptystą, zielonoświątkowcem, jestem ewangelikalny, jestem protestantem. Spotykamy się z pytaniem, a czym się różnicie? I teraz pytanie, jedno z najmocniej konfrontujących dla mnie pytań, to jest to, dlaczego takiego pytania nie słyszy buddysta czy muzułmanin. To są pokolenia i lata, w których myśmy jako środowisko definiowali się poprzez to, czym się różnimy. Takie były nasze publikacje, taka była nasza literatura propagandowa 400 lat po reformacji i my ciągle więcej sobie dostarczamy antywartości niż wartości, mówiąc takim językiem potocznym, no bo w języku socjologii to zawsze są jakieś wartości, nawet jeżeli one są odmienne od tych, które są obowiązujące w danej kulturze. I teraz kilka testów tylko na wzmocnienie tej tezy. Jako środowisko nie mamy wspólnych autorytetów. I tego nie stawiam jako hipotezę, ale jako tezę. Środowisko ewangelikalne niemal całkowicie pozbawione jest wspólnych autorytetów, wokół których moglibyśmy czuć wzajemny szacunek. Autorytety starczają nam tak długo, dopóki uzasadniają nasz punkt widzenia. Jak w soczewce widać, to teraz jest czas na przywołanie egzemplifikacji. W czasie Festiwalu Nadziei i organizacji, w którym można się wydawać, że niekwestionowane dla środowiska autorytety, dla środowiska ewangelikalnego zostają z łatwością kwestionowane i podważone tylko dla udowodnienia jakichś przekonań mniej lub bardziej spójnych teologicznie. Więc Czy istnieje taki autor, który byłby poważany od początku do końca w środowiskach ewangelikalnych? Bo to znowu jest to, co spaja grupę. Grupę spajają sankcje i grupę spajają autorytety, grupę spajają wspólne wartości. Ewangelikalnych chrześcijan też powinny, jeżeli patrzymy na nich jako na zbiorowość, również spajać takie wartości. Więc wydaje mi się, że trudno. Druga rzecz to brak pozytywnych grup odniesienia. Większość rzeczy i większość tych samodefiniowań następuje w oparciu o negatywne grupy odniesienia, czyli my, biblijni chrześcijanie, nie jesteśmy tacy, którzy bardzo kochają Pana Jezusa, ale nie jesteśmy tacy jak, prawda? I wtedy pojawiają się ci inni, od których my się wyraźnie różnimy. Prawda? My w Bydgoszczy nie jesteśmy tacy jak ci w Chełmży albo inne można by było mnożyć przykłady, których jakoś tak nie chcę specjalnie przywoływać. I tutaj szukając tych przesłanek do jedności, a nie do negatywnego odnoszenia się, jest takie często zdanie przypisywane Augustynowi, przekazane przez arcybiskupa Marco Antonio Dominisa, że in certis jesteśmy unitas, in dubis jesteśmy in dubis libertas i omnibus caritas, czyli w tym, co najważniejsze, powinna być między nami jedność, w tym, co drugorzędne, powinna być wolność, a we wszystkim powinna towarzyszyć nam miłość. Mała etyka Leszka Kołakowskiego chyba zaczyna się takim pytaniem o prawo naturalne. To na razie chcę zbudować analogię. Pytaniem o prawo naturalne, czy istnieje jedna norma, jedna wartość, która byłaby wspólna dla całej ludzkości. Jeżeli taką znajdziemy, to to będzie ten zalążek prawa naturalnego. Nie wiem, że wszędzie, czy to są Inkowie, czy to są Aztekowie, czy to są Chińczycy, czy to są słowiańskie praludy, wszędzie zawsze jest tabu wokół jakiegoś tematu. No i jest bolesna konstatacja, że tego prawa naturalnego na próżno szukać, bo w każdej społeczności w jednej nie wolno jeść przedstawicieli swoich gatunków, ale są społeczeństwa, które wręcz zalecały jedzenie przedstawicieli swoich gatunków, więc nie ma takiej jednej wartości, wokół którego skupiły jednego przykazania, które by było wspólne dla wszystkich społeczności, tak jak one żyły w izolacji od siebie. Natomiast ja bym to pytanie chciał przetransponować na nasze środowisko i zadać je, żeby też troszkę, mówię, w deklaracjach łatwo o dobre rzeczy, natomiast patrząc na środowisko jako na grupę społeczną, czy jest jedna rzecz, o którą my jako ewangelikalni chrześcijanie nie skonfliktowaliśmy się, w której się różnimy, w której się nie skonfliktowaliśmy w sposób, który nas wyraźnie poróżnił. Więc to zalecenie we wszystkim jedność, w tym co drugorzędne wolność, przepraszam, w najważniejszym jedność, w tym co drugorzędne wolność, we wszystkim miłość, jest prawdziwe do czasu, Dopóki we wszystkim jest jedność. Natomiast nie ma dla nas rzeczy drugo- i trzeciorzędnych, w których panowałaby wolność i miłość jednocześnie. I tutaj mocno się zastanawiałem, dlatego że przywołanie takich historii graniczy z przekroczeniem granic dobrego smaku i może sprawić zażenowanie zarówno referującego, jak i słuchaczy, ale myśmy jako środowisko skonfliktowali się o wszystko. O choinkę, o pieśni, o długość spódnicy, o kolor włosów, o kwestiach teologicznych takich jak zapłodnienie in vitro, służba kobiet, czy kwestiach praktycznych jak służba kobiet, nie wspominając. Natomiast w kwestiach dużo, dużo bardziej błahych absolutnie o wszystko. I więc w środowisku ewangelikalnych chrześcijan w tym sensie nie ma rzeczy drugo- i trzeciorzędnych, w których panowałaby wolność i miłość. Ale w tym momencie rzeczy konfliktowe zaczynają być rzeczami pierwszorzędnymi. I to jest bolesna historia. To jest bolesna historia, z którą cały czas się mierzymy. Trzecia rzecz, która na to wpływa, to jest z jednej strony kontrkulturowy charakter ewangelikalnego chrześcijaństwa, z drugiej strony brak autorytetów, z trzeciej brak pozytywnych grup odniesienia. Funkcjonujemy w oparciu o negatywne grupy odniesienia. I czwarty, brak sankcji. Każda grupa społeczna też pielęgnuje pewne sankcje, czyli kiedy zaczyna się, nie wiem, młoda Włodarczykówna źle prowadzić, to wtedy sąsiadka patrzy przez okno, potem babci w piekarni nagada, babcia dyscyplinuje córkę. W dużych miastach widzimy, że ta forma rozproszonych sankcji zanika, w małych i na wsiach jeszcze dość dobrze funkcjonuje, ale wtedy w tych miastach pielęgnujemy inne, część tych sankcji przekazaliśmy policji i sobie sprawnie z nimi radzi. Natomiast w środowisku ewangelikalnych chrześcijan brak jest sankcji. To nie jest postulat, żeby były, żeby zaistniały, to jest tylko deskrypcja. Ale brak sankcji, które w jakikolwiek sposób by również nas jednoczyły. I kiedy pojawiło się pytanie dzisiaj chociażby, czy o służbę, zaangażowanie w służbę osób rozwiedzionych, no to stanowisko ewangelikalnego chrześcijaństwa jest takie, że co się wydarzy w jednej grupie, a grupy nie są homogenicznie jednorodne, to ten człowiek się odnajdzie całkowicie w drugiej dobrze, nie? Więc kluczem do jakiejkolwiek, nie wiem, spójności tego środowiska, na próżno go szukać. Może Bogu dzięki, może źle, natomiast taka jest na pewno deskrypcja i taki jest opis, że tego brakuje i chyba intuicyjnie też czujemy, że nasze środowisko nie ma umiejętności, nie ma narzędzi, które by pozwoliły w jakikolwiek sposób się uspójnić, co może być jego największym atutem. Ja nie chciałbym wartościować. To jest w zasadzie większość rzeczy, o których chciałem opowiedzieć. Gdybym miał poszukać analogii do jednorodnej grupy, albo gdybym miał poszukać analogii do tego, żeby opisać jak najlepiej środowisko ewangelikalnych chrześcijan, tak z punktu widzenia homogeniczności czy heterogeniczności grupy, czyli tej naszej ewentualnej jedności lub bardzo mocnego wewnętrznego zróżnicowania. I to myślę, że jest Jakaś taka przykra konstatacja, to to, że najbardziej podobną grupą, jaką znalazłem analogiczną, to jest grupa polityków. Czyli mam wrażenie, że ta więź obiektywna, która nas łączy w tej sali i tutaj zamyka, jest słabsza niż podziały wykopane pomiędzy, gdzie powinna zaistnieć ta więź subiektywna, czyli istnienie w kategoriach my. Czyli można powiedzieć, słabsze jest to, co polityków wiąże w klasę polityczną. Oczywiście słowo klasa jest niezgodne z użyciem tutaj, nie wiem, socjologicznej definicji, ale to, co wiąże polityków w klasę społeczną, jest słabsze niż podziały między poszczególnymi ugrupowaniami politycznymi. I w naszym środowisku można by powiedzieć, że więź obiektywna, która nas łączy, jest słabsza niż dystrofia i rozpad subiektywnej więzi społecznej, która powinna nas teoretycznie łączyć, czyli zamykać nas w myślenie typu my ewangelikalni chrześcijanie. Wydaje mi się, że na próżno szukać takiego myślenia. Jedni, no na próżno po prostu szukać. Dramat, który to sprawia, taka sytuacja, jest mniej więcej taki, że osoby, które są spoza tej obiektywnej więzi ewangelikalnego chrześcijaństwa, mogą zacząć budować silniejsze subiektywne więzi, czyli te w poczuciu my, z poszczególnymi grupami wewnątrz ewangelikalnego chrześcijaństwa, niż my budujemy ze sobą nawzajem. I kończąc, chciałbym tylko przywołać jedną ilustrację. To samo nagranie papieża Franciszka adresowane do konferencji charyzmatycznych pastorów w Stanach Zjednoczonych. Dla mnie było jedno pytanie. Czy ja Kennetha Copelanda, który był adresatem tego nagrania, darzę, teoretycznie mimo wszystko my jesteśmy w tym jednym worku razem z Kennethem Copelandem, czy ja darzę go tak dużym szacunkiem, jakim darzy go człowiek zupełnie z zewnątrz, spoza tego kręgu? I okazuje się, że ja mam 1000 powodów, żeby wykopać bardzo głęboki rów między nami, czyli się odciąć i zdystansować, a osoby spoza kręgu oddziaływania obiektywnej więzi społecznej, jaką wyznaczają ramy ewangelikalizmu, potrafi zbudować z nim większe poczucie wspólnoty typu my chrześcijanie musimy się trzymać razem, niż my nawzajem ze sobą. Czyli te wszystkie nasze sposoby dystansowania się jedni wobec drugich wystawiają nas właśnie w taką sytuację, że za chwilę każdy z nas będzie adresatem podobnego filmu wysłanego, nie wiem, czy od patriarchy Konstantynopola, czy od patriarchy Rzymu. Natomiast my między sobą takich filmików wysyłać nie będziemy, tylko podkreślać rzeczy, które nas różnią, bo dystrofia subiektywnej więzi społecznej jest dość mocna. Kończę już. Powinienem teraz powiedzieć, szanowni państwo, bardzo dziękuję za uwagę, natomiast sprzeniewierzyłbym się swojemu powołaniu. Gdybym nie zakończył tego jednak bardzo optymistycznym przesłaniem. <clears throat> Jezus jest Panem Kościoła, jednego Kościoła, bez przymiotników, a nasza tożsamość to jest tożsamość Jezusowa. Czyli im bardziej jesteśmy Jezusowi, tym bardziej jesteśmy zielonoświątkowi, baptystyczni, Chrystusowi, ewangeliczni, wolni, jakkolwiek. Dziękuję Państwu za uwagę.